Bracia, jeżeli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie ukryte jest z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Zadajcie więc śmierć temu, co przyziemne w waszych członkach. Rozpuście nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Z ich powodu nadchodzi gniew Boży na synów buntu. Wy niegdyś tak postępowaliście, kiedy w tym żyliście. A teraz i wy odrzućcie to wszystko. Gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę wychodzącą z ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, bo zwlekliście z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekliście nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga, na obraz tego, który go stworzył. A tu nie ma już Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika, wolnego, lecz wszystkim we wszystkich jest Chrystus. Moi kochani, święty Paweł tutaj zakreśla wspaniały obraz wnętrza człowieka wierzącego, który szuka Chrystusa, nieustannie zmierza ku górze, spoglądając tam, gdzie Chrystus zasiada po prawicy Boga. Natomiast te rzeczy, które wynikają z ciała, które wynikają z pożądań ciała, bardzo radykalnie są tutaj określone. Odrzućcie je, a jeszcze wcześniej zadajcie śmierć. Możemy więc śmiało powiedzieć, że chrześcijanin jest mordercą, ponieważ zabija w sobie wszelki grzech. A siłę do tego czerpie od Boga, jest zapatrzony w Chrystusa i ma na to wszystko Boże błogosławieństwo. Zadajmy sobie takie proste pytanie. Ile czasu dziennie poświęcam na to, aby szukać tego, co w górze? Ile energii wkładam w to, ażeby poznać głębię Boga, ażeby rzeczywiście iść za Nim? Oczywiście rozumiem, że może się tak zdarzyć, że jest pewien trudny okres w życiu i nie można poświęcać zbyt wiele czasu na to zgłębianie Boga. Ale jeżeli sytuacja taka jest na stałe, to powinna się nam zapalić czerwona lampka, że coś trzeba zrobić z tym. Bo chrześcijanin, który zgłębia Boga, tęskni za Nim, potrzebuje tego jak powietrza, jak pokarmu i dlatego nie może zaniedbywać tego w jakimś dłuższym okresie czasu. Duchu Święty, który pociągasz nasze serca do uwielbiania Chrystusa, do wywyższania Go i do odrzucania tego, co światowe, przyjdź i umacniaj nas, przenikając swoją łaską. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.